<clears throat> Dzisiaj w kalendarzu adwentowym dnia czwartego mamy SV 1066 Lance, czyli innym słowem light ósmego poziomu z podstawowej ofercie czołg 5000 golda, 3000 i 30 dni konta premium, jak widać, oraz podstawowy duperele. A w specjalnym niestety nic nie wiem. Moim zdaniem ten czołg, oczywiście każde te ceny są zawyżone i osobiście wygląda na trochę duży czołg, czyli łatwo będzie go wyspotować. Ale mówię, to jest tylko moje zdanie, moja opinia i to wy decydujecie, czy kupicie sobie zabawkę, czy nie. Dobra, tyle z mojej strony. Na razie trzymajcie się, hej.